Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie, ale przede wszystkim chciałabym od tego zacząć, że chciałabym bardzo serdecznie podziękować organizatorom tego przedsięwzięcia i tutaj prezydentowi miasta Ostrołęki, panu Januszowi Kotowskiemu, ale także panu Jackowi Karczewskiemu, dyrektorowi Muzeum Żołnierzy Wyklętych w organizacji, ponieważ, proszę Państwa, to nie jest takie oczywiste, ja to mówię w takim kontekście, że to nie jest takie oczywiste dzisiaj w Polsce zrobić projekt, który mówi o naszej historii i mówi o tej najtrudniejszej dla nas historii, pokazując ikonografię, pokazując przede wszystkim zdjęcia, które są dowodami zbrodni niemieckich i nie tylko niemieckich. Więc tutaj szczególne podziękowania za stworzenie takiej atmosfery i rzeczywiście przyjęcia tego naszego projektu z uszanowaniem i, i dużym entuzjazmem. Najpierw chciałabym powiedzieć, dlaczego wszędzie na naszych materiałach promocyjnych widzicie Państwo zdjęcie egzekucji matki z dzieckiem na ręku. Nie jest to, to było na zaproszeniach, na plakatach, tutaj jest bardzo duże. Nie jest to przypadkowo wybrane zdjęcie z tego archiwum, którego jesteśmy właścicielami, to jest około trzydziestu tysięcy tego typu fotografii. Nie jest to przypadkowo wybrane. To zdjęcie próbowali Niemcy podważyć, próbowali podważyć jego autentyczność, a Jerzego nazwano po prostu człowiekiem, który fałszuje historię i który zrobił to zdjęcie, zrobił fotomontaż na potrzeby propagandowe Polaków. Było to wtedy, kiedy rozpoczynał się proces Adolfa Eichmanna w Izraelu i Niemcom szczególnie zależało na tym, żeby podważyć chociażby jedno zdjęcie. Jeżeli by to się powiodło, reszta dokumentów mogłaby być tak samo podważana. Zaproponowano w tym udział profesorowi Kroj z Monachium, znanemu dokumentalisty, który, proszę sobie wyobrazić, że na podstawie drukarskiej odbitki przeprowadził ekspertyzę, jasno stwierdzając, że jest to fotomontaż. Deutsche Soldaten Zeitung, wtedy piąta co do nakładu gazeta w, w Niemczech, opatrzyła to zdjęcie na pierwszej stronie ogromnym napisem Achtung Fälschung. I tak się zaczęło. Jerzy został wezwany do Urzędu Bezpieczeństwa i zaczęła się cała historia. To nie był moment, żeby wyjaśniać dokładnie, skąd się wzięło to zdjęcie, bo inaczej mówiąc musiałby zdekonspirować wiele osób, które wtedy jeszcze ukrywały się i które nie miały zamiaru mówić o swojej okupacyjnej przeszłości.
Uratował całą sytuację, podważanie tego było zarówno w prasie niemieckiej, jak też prasa polska próbowała się bronić. Takich odpowiedzi podjął się tygodnik Świat. W jednej z gablot macie Państwo fragment tej korespondencji. I kto uratował sytuację? Uratował sytuację policjant niemiecki, który brał udział w akcji na Ukrainie, bo to jest zdjęcie zrobione na Ukrainie. Podważano sylwetkę żołnierza niemieckiego trzymającego broń niewłaściwie, jego umundurowanie, furażerkę, nawet, nawet na tej odbitce drukarskiej podważano nawet cienie. Uratował tą sytuację właśnie policjant, który powiedział, że tak, to jest zdjęcie autentyczne, ponieważ myśmy byli tak ubrani, nosiliśmy bardzo niewygodne furażerki, a nasza postawa w pozycji stojąc była dlatego tak niewygodna, ponieważ mieliśmy czeskie karabiny. Sytuacja została uratowana, zdjęcie nie, nie zostało podważone. Tych zdjęć, tak jak wspomniałam wcześniej, mamy w swoim archiwum blisko trzydzieści tysięcy. Skąd one się wzięły? Trzeba zacząć w ogóle od tego, że Niemcy uwielbiali fotografowanie. Jak zajmowali Polskę w trzydziestym dziewiątym roku, prawie każdy z nich był wyposażony w aparat fotograficzny. Oprócz tego były propaganda kompanie, byli, byli y, fotografowie y, Gestapo, którzy mieli dostęp do miejsc kaźni. Zdjęcie dla Niemców miało ogromne znaczenie. To wykorzystało polskie podziemie. Zaczęto w przeróżny sposób, różnymi drogami archiwizować te dokumenty. Ja będę bardzo skracała, bo to jest opowieść na wiele, wiele godzin. I te dokumenty nie tylko archiwizować, ale mikrofilmować i przygotowywać w taki sposób, żeby zmniejszać ich objętość i żeby konspiracyjni kurierzy wywozili je do rządu polskiego w Londynie. Rząd polski w Londynie, o czym myśmy się dowiedzieli dopiero w połowie lat dziewięćdziesiątych, zaczęliśmy odkrywać następną e, część historii posiadanego archiwum. Rząd polski w Londynie od czterdziestego roku publikował na terenie państw sprzymierzonych e, właśnie tą przechwyconą w kraju przez żołnierzy podziemia ikonografię. To były bogato ilustrowane ulotki, to były nawet wkładki do poczytnych magazynów, do, do gazet, to były oczywiście noty dyplomatyczne, to były albumy, a nawet proszę sobie wyobrazić, że były wystawy objazdowe. Tutaj jest plakat z jednej z wystaw która była urządzona właśnie w Londynie w okresie okupacji. To była tak niezwykła działalność, o której no, dzisiaj my praktycznie nic nie wiemy. I ci świadkowie tego, tych autentycznych wydarzeń odchodzą. Największą firmą taką, która nam się udało zarejestrować i, i, i zbadać, to była firma Fotoris w Warszawie, działająca na potrzeby propagandy trzeciej Rzeszy i w której podziemie utworzyło komórkę konspiracyjną. I właśnie w tej komórce pracował Jerzy. Ja za chwileczkę mu oddam głos, ale jeszcze muszę powiedzieć o tym, że na tej wystawie pokazaliśmy również zdjęcia autorskie Jerzego z Powstania Warszawskiego, podczas którego pełnił on funkcję fotoreportera i korespondenta z ramienia delegata rządu i komendanta głównego Armii Krajowej. I to miało bardzo duże znaczenie właśnie, że miał te dwie, dwie legitymacje, ponieważ mógł docierać do miejsc, które dla fotoreporterów towarzyszących oddziałom powstańczym były niedostępne. Stąd na przykład wspaniały cykl zdjęć żołnierzy wychodzących ze Starego Miasta kanałami na ulicę Warecką. Miejsce to było trzymane w absolutnej tajemnicy. Jerzy stał nad włazem na Wareckiej czterdzieści osiem godzin i fotografował. Właśnie tych, którym udało się przejść ze Starego Miasta. Ja nie będę dłużej Państwa zanudzała.